Jest!
No i to.
Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wraz z Meisenem jestem na stawie, yy, miałem powiedzieć prywatnym, ale to już nie na stawie prywatnym, tylko na P Z W. Yy, dzisiaj łowimy na spinning. Yy, mam tutaj yy, trochę gum, trochę woblerów, oczywiście kartę już wypełniłem. Będę dzisiaj testował yy, woblerki od Filipa yy, Dzienisza. Są naprawdę, naprawdę świetne. Zobaczycie, może uda mi się coś na nie złapać. Zacznę od jakiegoś takiego. Mam nadzieję, że uda nam się coś złapać. To jest mój pierwszy odcinek na stawie P Z W, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Ale to jest miejscowa piękna. Tyle, że tutaj to wodery by się przydały.
No właśnie, bo tu błoto jest.
Oj, byczku, tu chyba woblerami nie porzucam. Każdą roślinę łapię. Ale podoba mi się to na tym kiju, że czuję, jak ta przynęta pracuje. Patrzcie, jak pięknie. Godzina po koło siedemnastej, jakoś po siedemnastej. Jak na razie na takiego woblerka. Naprawdę mega się prezentują. To jest jednoosobowe miejsce.
I przypał. I już złapałem zielsko. Ty, zoba, łuskę mam, a nie, to nie jest. Myślałem.
Jakąś rybę przepłoszyłem.
Dymy. Tam to jest spora szansa chyba, że coś złapiesz kiedyś. No.
No koło trzy naj, najlepiej.
No.
<laughs> Dymy. Ale no kurczę, dużo ziela tu jest.
No.
Jaki to... Tutaj tyle wędkarzy łowi i tak to ziela tyle jest, że to hit. Nie no, muszę... Nie, ten kołowrotek to jest dramat.
No co jest nie tak?
Co jest?
Taki fiflok mi tu wystaje.
A, a ja tak miałem na tym, tym swoim, ale tak działał.
Ty ja się...
A, zajebista konstrukcja.
Po... Po...
Wygląda obiecująco.
<laughs> Wygląda obiecująco. Co? I... Jest obiecująco? Dobra. Dałem radę. Wojskowy. Oj.
Ty.
No. Dobra.
Złamało.
Idziemy dalej. Czekaj, ja tu zejdę. Zmieniamy agenta na innego. Coś takiego spróbujemy. Taki woblerek. Fajne kolorki. Zobaczymy, czy skusi jakiegoś szczupaczka. No i znowu przeprawa przez most. Uj. Oj.
No nie!
Najgorzej. Jakaś fajna rzeczka płynie. Patrzcie, jaka fajna. No tutaj coś się plusnęło obok nas. Sobie tutaj pozarzucam. Bez kitu jest strasznie płytko. Nie wiem, czy opłaca mi się tu zarzucać w ogóle.
Jest ryba! Kurczę, był szczupak! Ajajaj! Nie, słuchajcie, widzowie. Była ryba na kiju.
Szkoda.
Widzicie, efekty na woblerka są. Naprawdę woblery prześwietne. Ale szkoda, że się zerwał. No nie, znaczy szczepił.
No.
No ale cóż, nie poddajemy się, próbujemy dalej. Ale tak od razu na wodzie innej, jakbym złapał szczupaka, to za piękne, za piękne. Weź, popuść trochę. Idź do tyłu. No. O!
Idzie?
Nie wiem, wiem, że puściło z tamtych trzcin, ale co dalej to I don't know. No, z tych już chyba nie puści. Chyba, że... Co ty gadasz?
Ty, patrz. Wyjdzie do nas.
Ty, nie gadaj.
Chłopca uratuje. Połowy wyszło.
Nie, nie wierzę. No i z powrotem jest. Elo. Taki protip, jak wy, wy, wyciągnąć woblera z trzcin.
Ja to.
Tylko teraz musisz to odplątać.
Oj. Oj.
Trochę będziesz miał.
Ej, ryba chyba.
Co ty gadasz? Ta rybę ma.
Ryba, ryba.
Jest Meisen z rybą. Nie wierzę w to. Szczupaczek?
Nie, puścił.
No nie. Tak samo jak u mnie, najgorzej.
No nie.
Już dwie nam się ryby szczepiły, to jest dramat. Ja idę tu obok. Uuu.
Ryby.
Dawaj, rzucamy tam.
No.
Rzucaj pierwszy.
Ja dalej przejdę. Tam gdzieś.
To spróbuję tu w same te trzciny zarzucić, ale będzie przypał, jak stracę woblerka. Oj, Meisenu. Jest!
No i ko.
Ty, ale...
Sorry?
W te, w zaczep chyba wszedł. No nie, co się dzieje?
Nie, najgorzej.
Byczku, chyba zrobił mnie w konia. Mogło, mogła być życiówka. O, dobra, odzyskałem chociaż woblera, ale szczupaka nie ma.
Nie ma. Kurde.
Ale zarzucam to dalej, spróbuję. Najgorzej. Dwa szczupaki się szczepiły, no to jest hit. Ale dzisiaj było w miarę spoko. Tyle, że no niestety te ryby nam się szczepiły, no kurczę. Wielka szkoda, bo byśmy mieli trzy ryby. Yy, na pewno będę tutaj przyjeżdżał jeszcze. To raczej wiadome. Ale no, piszcie mi, jeżeli chcecie w komentarzach. Mm, yy, bo chciałbym zrobić taką serię, że zwiedzam wszystkie wody tutaj P Z W w moim okręgu i łowię na spinning na każdej wodzie. Jeżeli podoba wam się ten pomysł, możecie napisać w komentarzu. Meisen, jak ocena, oceniasz wyprawę?
Spoko.
Spoko. Ale kurde, mogły nam się te ryby nie pospinać, wtedy by było świetnie.
Widzowie, zapraszam do mnie na streamki z P U B G.
Właśnie, kanał Meisena macie w opisie i w karcie, także możecie sprawdzać. Często bywam u niego na streamach, więc jak chcecie pogadać czy coś, to wbijajcie do niego na streamy. Wbijajcie jeszcze do y, Filipa na Facebooka, macie link w opisie. Takie świetne woblery robi, naprawdę. Świetna robota. Dobra, a ja się z wami już żegnam i do następnego.